Co to jest?
I nadszedł koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego. To był świetny czas dla wszystkich entuzjastów i badaczy tematu U F O. Wraz z jego zakończeniem otrzymaliśmy od Was dużo ciekawych informacji i dlatego prezentujemy ostatnią część filmu Fali U F O dwa tysiące dziewiętnaście. Co nie oznacza oczywiście, że fala w Polsce się kończy, a tymczasem prezentujemy w tym filmie nowe obserwacje, ale także uzupełniamy dużo informacji do tych, które już prezentowaliśmy. Zapraszamy. Bardzo interesującym obszarem okazują się Sudety. Już w poprzednim filmie prezentowaliśmy materiały wykonane nieopodal miejscowości Mysłakowice. Widać na nich, jak majestatycznie unosi się nisko nad wzgórzami Karkonoszy biały, lśniący obiekt. Bardzo podobna obserwacja została wykonana nieopodal, na Górze Śnieżce. Co ciekawe, zdjęcia wykonano właśnie w kierunku Mysłakowic. Podobna historia. Duży, biały, jasny obiekt, widziany za dnia o godzinie czternastej, leci majestatycznie bardzo nisko nad wzgórzami. Jeszcze przed publikacją poprzedniej części filmu otrzymaliśmy nagranie z pobliskiej Lubawki. Mieszkaniec ma widok właśnie na górę Śnieżkę i zaintrygował go pewien jasny, biały punkt, który pewnego dnia pojawił się nad tym wzniesieniem. Początkowo nie przyjmowaliśmy dużej wagi do tego nagrania, uznając, że to coś zwykłego, ale autor filmu upierał się, że nigdy wcześniej tego nie widział. W kontekście kolejnych obserwacji i materiałów, które do nas przysyłają, może się okazać, że autor ma rację. Jest to kolejna rejestracja tego opisywanego wcześniej fenomenu. Tymczasem, również w Lubawce dziesiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego inny świadek zaobserwował i udało mu się wykonać nagranie takiego obiektu. Z początku myślał, że jest to jasna gwiazda, która przez około dziesięć minut utrzymywała się nieruchomo na niebie. Jednak zaskoczony sięgnął po telefon, gdy tylko dostrzegł, że obiekt zmierza w jego kierunku. Co ciekawe, na nagraniu widać charakterystyczny pierścieniowy kształt obiektu. Coś podobnego już widzieliśmy na nagraniu z Chin.
Wracając do Polski, to właśnie nieopodal Mysłakowic i Lubawki znajduje się Mieroszów. Już w poprzednim filmie pokazywaliśmy nagranie z tego miejsca, na którym widać biały obiekt startujący z lasu do nieba. Co ciekawe, teraz dostaliśmy relację od osoby, która w tym samym miejscu biwakowała z ojcem tamtego lata. Jak pisze w wiadomości do nas. Sam jestem mieszkańcem tego regionu i często biwakuję w okolicach Parku Krajobrazowego Sudetów Wałbrzyskich. Pewnego razu, gdy byłem z ojcem na wyprawie, obudził nas w namiocie mocny, metaliczny dźwięk. Było już widno i gdy wyszliśmy z namiotów, zobaczyliśmy, jak jakiś obiekt lata na wysokości korony drzew. Mieliśmy wrażenie, że skanował teren, ale po chwili bardzo szybko odleciał i ucichł momentalnie. Kolejnym, szczególnym obszarem są Mazury i Suwałki. Właśnie tutaj, na początku roku dwa tysiące dziewiętnastego, w lutym i marcu doszło do serii obserwacji, która zapoczątkowała falę U F O dwa tysiące dziewiętnaście. Co prawda z czasem ilość zgłoszeń z tego regionu malała, ale aż do końca roku otrzymywaliśmy bardzo ciekawe doniesienia, szczególnie z miast Pisz i Suwałki. Ciekawsze z nich to obserwacje z dwudziestego siódmego i dwudziestego dziewiątego października, obie dokonane w kierunku północnym. I oto Suwałki. Świadek zaobserwował nagłe pojawienie się dwóch czerwonych rzędów świateł ustawionych idealnie równolegle do siebie. Na szczęście, zanim zniknęły, świadkowi udało się wykonać to zdjęcie. Dwa dni później inny obserwator dostrzega przelot jasnego trójkąta nad Piszem. Obiekt emanuje światło całą swoją powierzchnią i kieruje się na północny wschód. Co prawda zdjęcie jest marnej jakości, ale widać na nim wyraźnie kształt opisywanego trójkąta. Niecały miesiąc później znów otrzymaliśmy informację o kolejnej obserwacji w Suwałkach. To dwudziestego piątego listopada i około dwudziestej trzeciej trzydzieści dostrzeżono przemieszczające się w diagonalnym szyku duże czerwone światła. Wszystko uwiecznione na tym zdjęciu wydarzyło się również na północnej części nieba. Światła latające w podobnym, diagonalnym szyku udało się także uwiecznić na nagraniach wideo. W tej chwili jesteśmy w posiadaniu dwóch nagrań z dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale także dostaliśmy pewne archiwalne. To, co teraz widzimy, to bezszelestny przelot zarejestrowany trzydziestego pierwszego października w Tomaszowie Lubelskim. Bardzo podobne nagranie również zarejestrowano na południu Polski, ale w okolicach Wrocławia, a dokładniej w Godzięcinie.
Ni to samolot, ni to samolot, nie ma takiego oświetlenia. Nie widzę w ogóle bocznego oświetlenia.
Widoczny przelot miał miejsce na początku roku dwa tysiące dwudziestego i jest jednym z najświeższych nagrań, które otrzymaliśmy. Podczas dyskusji na temat tych dwóch podobnych filmów, jeden z naszych zaprzyjaźnionych badaczy odkopał swoje nagranie z dwutysięcznego roku. Jest wykonane jeszcze na kamerze V H S i być może jest dowodem na dłuższą obecność tego zjawiska w Polsce.
Mariusz, szybko!
Te, on skręcił. Kurde, z północy skręcił na zachód. Ale to nie jest samolot, bo to nie brzęczało, nie leciało, nie, nie ten. Nie wydawało głosu, ale dziwne. No?
Warto tutaj przypomnieć nagranie z Nowych Zamków na Słowacji. Wykonano jedenastego września dwa tysiące dziewiętnastego i było już omawiane w poprzedniej części filmu. Ale spójrzmy na nie jeszcze raz i zastanówmy się, czy te obserwacje przedstawiają ten sam typ obiektów? Oto mapa kolejnych nagrań wideo, które zaraz przedstawimy. Jak widać, znów wracamy na Śląsk, gdzie jak pamiętacie wiele się wydarzyło w połowie roku dwa tysiące dziewiętnastego. osiemnastego listopada, miejscowość Kaniów. Podczas wczesnoporannych prac na wyrobisku dostrzeżono unoszącą się ku górze jaskrawą kulę światła. Obiekt pojawiał się i znikał kilkukrotnie i udało się go nagrać przed jego ostatecznym zniknięciem. Dalej, nieopodal w Oświęcimiu, dwudziestego grudnia o godzinie piętnastej trzydzieści świadek dostrzegł jasne, bezgłosne eksplozje na niebie. Sięgnął po telefon i wykonał te nagranie. Czego nie widać na pierwszy rzut oka na tym nagraniu, to kilka ciemnych obiektów, które udało się zarejestrować. Istnieje możliwość, że widoczna eksplozja to po prostu wystrzelenie wojskowych flar z samolotu. Ale to tylko jedna z wielu możliwości i nie wykluczamy, że sfilmowano tutaj coś więcej, być może aktywność U F O. Przenosimy się do województwa świętokrzyskiego, a dokładniej do miejscowości Bodzentyn. Zaintrygowany mieszkaniec zaobserwował nad swoim domem dziwne rozbłyski światła. Nagranie robi się dopiero interesujące z chwilą, kiedy wykonamy stabilizację obrazu. Teraz widać, że rozbłyski nie mogą pochodzić po prostu od świateł pozycyjnych samolotu. Okazuje się, że światła zdają się pojawiać w różnych losowych miejscach, które nie układają się w prostą linię przelotu samolotu. Kolejne nagranie wykonano w Warce. Jest połowa listopada i znów pojawiają się jaskrawe światła nad miastem. Początkowo uważaliśmy, że te światła to odbicie lampy w szybie okna. Jednak świadkowie dostarczyli nam więcej nagrań i rzeczywiście mogliśmy wykluczyć tą możliwość. Następne nagranie statycznego, czerwonego obiektu zarejestrowano pierwszego grudnia w Ostrowie Wielkopolskim.
Co ty nagrywasz?
U F O.
Tacie też kiedyś się zdawało, że widzi U F O białe, a ty, więc to nie jest U F O.
Tacie się zdawało, że widzi U F O?
Tak, takie białe U F O. Więc, a tylko mu się zdawało. Więc to też.
Czerwone światło wisiało nieopodal zabudowań. Pierwsza nasza myśl, że to może być dron. Jednak według autorki nagrania obiekt pojawiał się i znikał w różnych miejscach nieba. Jedno z takich zmian lokalizacji udało się złapać pod koniec tego nagrania. W końcu docieramy do naszym zdaniem najlepszego nagrania, jakie otrzymaliśmy. Od razu zaznaczamy, że na pewno pojedziemy do Świebodzina, zbadać to miejsce, spotkać świadków i przeprowadzić kolejne obserwacje. Jesteśmy w kontakcie z autorem nagrania i mamy informację, że to nie pierwsza taka historia w tym miejscu. Sprawa jest rozwojowa, a dzisiaj przedstawiamy jedynie fragmenty tego nagrania. Wideo zostało wykonane lunetą myśliwską z możliwością zapisu. Zawdzięczamy temu duże przybliżenie oraz stabilność nagrania. Jak widać, obiekt obniża swój pułap lotu, aż w końcu znika za koronami drzew pobliskiego lasu. Prawdopodobnie mamy tu do czynienia z lądowaniem. Do tego nagrania na pewno wrócimy w specjalnym filmie na temat tego przypadku. To sprawa na oddzielne dochodzenie. A tymczasem wielkie dzięki za poświęcony czas i wszystkie doniesienia, które otrzymujemy. Z niecierpliwością czekamy, co przyniesie nowy rok dwa tysiące dwudziesty i z tej okazji wszystkim życzymy szczęścia, miłości i wspaniałych obserwacji. Do zobaczenia wkrótce.